Cześć i witajcie w kolejnym odcinku Tygla. A dziś Studio Gainax, słynące przede wszystkim z tak niezapomnianych i kultowych serii jak Gunbuster, Neon Genesis Evangelion czy Gurren Lagann. Studio, które wprowadziło świeże zmiany do kostniejącej branży japońskiej animacji połowy lat dziewięćdziesiątych. Studio, którego nazwa przez długi czas była synonimem innowacji i przekraczania form artystycznego wyrazu. Wydawałoby się behemot na rynku, a dziś? Cóż, dziś studio już nie istnieje, powoli odchodząc w zapomnienie, choć jego dziedzictwo wciąż pozostaje żywe. Jak to się stało, że mając w portfolio tak wielkie tytuły, nie było w stanie uchronić się przed bankructwem? W tym materiale prześledzimy historię Gainaxu, od momentu powstania przez czasy największych sukcesów, aby w kolejnym odcinku skupić się na upadku firmy. Rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam do filmu.
We want to live in a different world.
Historia studia zaczyna się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, kiedy kilku młodych, pełnych pasji studentów Osaka University of Arts zebrało się, aby stworzyć amatorską grupę filmową, która nie tylko wpłynie na ówczesny rynek japońskiej animacji, ale w przyszłości stanie się jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek japońskiego świata anime. Założona przez Hideakiego Anno, Yoshiyukiego Sadamoto, Toshio Okadę i jeszcze kilku innych utalentowanych osób, amatorskie studio Daicon Film, bo tak nazwali się nasi bohaterowie, od razu zabrało się do pracy. Ich pierwszym projektem była krótkometrażowa animacja na dwudziestą odsłonę japońskiego Narodowego Konwentu Science Fiction, czyli Nihon S F Taikai, albo inaczej Daicon trzy, odbywającego się w Osace w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Short spodobał się na tyle, że został wspomniany w magazynie Animek, jednym z pierwszych czasopism skupiających się na popularyzacji anime w latach siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt siedem, dzięki czemu studio mogło sprzedać ośmiomilimetrowe rolki animacji i koncept arty, aby spłacić długi wynikłe z produkcji, a zysk przeznaczyć na realizację kolejnego projektu, czyli Daicon cztery. Kolejną czołówkę dla organizowanego po raz czwarty w Osace dwudziestego drugiego konwentu Nihon S F Taikai w osiemdziesiątym trzecim roku. No dobra, dobra. A co z dwudziestym pierwszym konwentem, zapytacie? Otóż dwudziesty pierwszy konwent Nihon S F Taikai nosił nazwę Tokon osiem i odbył się w Tokio w osiemdziesiątym drugim roku. Daikony były lokalnymi nazwami dla konwentów odbywających się w Osace, stąd Dai w nazwie nawiązujące do zapisu miasta Osaka w języku japońskim. Niestety, przez to, że animacja nie tylko nawiązywała do poprzedniego filmu studia, ale i do szeroko pojętej popkultury, zawierając tak ikoniczne postacie jak Spider-Man, Darth Vader, Króliczek Playboya, Xenomorph, Gundam czy chociażby Valkyrie z Macrossa, a wszystko to do nutek utworu Twilight zespołu Electric Light Orchestra, dystrybucja filmu stała się niemożliwa z powodu zagmatwanych praw autorskich. Niemniej, krótkometrażowe Daikony zostały przyjęte bardzo ciepło i pokazały kreatywność i ambicje zespołu, szybko przyciągając uwagę widzów.
W tym okresie studio stworzyło również kilka innych fanfilmów live action, głównie parodii popularnych tokusatsu i filmów science fiction, a mowa tu między innymi o dziełach takich jak
帰ってきたウルトラマン。
Powrót Ultramana z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, czyli parodia serii Ultraman z dużą dawką humoru i niskobudżetowych efektów specjalnych, czy
ヤマタノオロチの逆襲。
The Eight-Headed Giant Serpent Strikes Back z osiemdziesiątego piątego. Film fantasy inspirowany japońską mitologią i filmami kaiju, stylizowany na produkcję wytwórni Toho i Daiei. Jednak Daicon Film, będąc wciąż relatywnie małym, niedoświadczonym studiem z niewielkim budżetem dwudziestu milionów jenów, czyli około dwustu tysięcy dolarów, miało zdecydowanie większe ambicje, a wielką szansą na ich zrealizowanie stał się nowy, pełnometrażowy film animowany, nad którym studio rozpoczęło pracę w osiemdziesiątym czwartym roku wraz z firmą Bandai. Firmą, która do tej pory kojarzona z produkcją zabawek, chciała wejść w segment filmów animowanych, rozpoznając w nim świetną platformę reklamy swoich produktów. Było to dość nietypowe, a przede wszystkim niespotykane do tej pory przedsięwzięcie w Japonii, gdyż większość członków studia, mimo że utalentowana, wciąż była postrzegana jako amatorzy i jedyną publicznie rozpoznawalną osobą mającą na koncie jakieś dokonania był kompozytor Ryuichi Sakamoto. To właśnie podczas prac nad tą produkcją Daicon Film zrozumiało, że aby stać się profesjonalnym producentem anime, musi odciąć się od swojego dotychczasowego amatorskiego wizerunku kojarzonego z fanfilmami i konwentami. Twórcy bali się, że dotychczasowa, ugruntowująca się powoli nazwa utrudni im zdobywanie nowych, większych zleceń. Dlatego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Daicon Film przeistacza się w Gainax, pełnoprawne studio animacji. A skąd nazwa? Od słowa gaina, wywodzącego się z dialektu prefektury Tottori, znaczącego wielki albo potężny, i dodaniu sufiksu x, aby brzmiało bardziej futurystycznie i światowo. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku prace nad filmem wreszcie zostają ukończone i na światło dzienne wychodzi,
王立宇宙軍元エアテンの翼。
czyli jak podpowiada Google Translate, główny magazyn lotniczy skrzydeł sił kosmicznych Otoshi. Royal Space Force The Wings of Honneamise w reżyserii Horiyukiego Yamagi. Ten ambitny, łączący oszałamiającą oprawę wizualną z głęboką i złożoną narracją film o pierwszym locie kosmicznym w alternatywnym świecie, dojrzewaniu, politycznych intrygach i refleksji nad istotą ludzkości był odważną deklaracją studia. Choć nie obyło się bez problemów. Rozbuchany budżet liczący osiemset milionów jenów sprawił, że był to najdroższy film anime, jaki do tamtego czasu powstał i pod koniec etapu produkcji doprowadził do konfliktu ze sponsorami, czego skutkiem jest tak długi tytuł. Do tego niezbyt udany screening w Hollywood zorganizowany dla amerykańskiej widowni i opłacony przez Bandai, na który zaproszono wiele znanych osobistości powiązanych z amerykańskim kinem science fiction, jak chociażby aktor Michael Biehn czy Syd Mead, projektant znany z prac przy Blade Runnerze, położył się cieniem na zbliżającej się wielkimi krokami premierze. Była to wersja zlokalizowana w bardzo amerykańskim stylu i wszyscy ją znienawidzili. Tak wspomina po latach powiązany wtedy z firmą Bandai producent Ken Iyadomi.
Również sami twórcy byli niepewni odbioru filmu na rodzimym rynku. Obawiano się, że animacja nie przyciągnie widowni do sal kinowych i zostanie zdjęta już po tygodniu projekcji. Niepotrzebnie. Royal Space Force przez cztery tygodnie nie schodziło z kinowych ekranów, a w niektórych obiektach film wyświetlano nawet przez siedem tygodni. Był to bardzo dobry wynik, zwłaszcza dla relatywnie młodego studia. Przyjęcie przez krytyków również było w większości pozytywne. No, może poza Yomiuri Shimbun, jedną z największych japońskich codziennych gazet, na łamach której określono film jako niespójny, mało ekscytujący, a momentami nawet nudny, jednocześnie chwaląc za wizję artystyczną i próbę zerwania z utartymi schematami poprzednich dzieł gatunku. Hayao Miyazaki określił film jako uczciwą robotę bez blefu i pretensjonalności i stwierdził, że film stanie się inspiracją dla wielu młodych twórców bez względu na to, czy im się on podoba, czy nie. I na pewno stanie się bodźcem. Do tego dodać trzeba również, że Royal Space Force zgarnęło kilka nagród corocznie przyznawanych przez japońską prasę. Między innymi nagrodę za najlepszą premierę anime osiemdziesiątego siódmego roku. Wylądował na dwóch top listach w ankiecie fanów Anime Grand Prix, na czwartym miejscu listy anime roku oraz na siódmym miejscu na liście najlepszego męskiego protagonisty. Natomiast w osiemdziesiątym ósmym roku film zdobył nagrodę Seiun, czyli najstarszą japońską nagrodę przyznawaną dziełom science fiction w kategorii najlepsza prezentacja dramatyczna poprzedniego roku. Niestety, za całkiem dobrym przyjęciem i popularnością nie szedł sukces komercyjny. Jak sami twórcy przyznali, przychody z premiery kinowej nigdy nie miały szansy pokryć zbyt dużego budżetu produkcji i błędem było tworzenie filmu pełnometrażowego zamiast kilkuodcinkowego serialu. Przez to Gainax wciąż nie był w stanie zapewnić sobie stabilnej pozycji na rynku anime. Na szczęście miało się to zmienić za sprawą kolejnego projektu studia. Reżyserski debiut Hideakiego Anno, twórcy, o którym jeszcze w tym odcinku słyszycie wielokrotnie, miał swoją premierę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w postaci serii O V A Toppu o Nerae, czyli Aim for the Top, zachodniej publice szerzej znany jako Gunbuster. Serial powstał niejako z musu. Gainax na początku planował sequel Skrzydeł Honneamise, jednak z powodu braku zainteresowania wśród potencjalnych inwestorów studio zaczęło popadać w kłopoty finansowe, mając problemy ze spłatą zaciągniętych do tej pory długów. Toshio Okada, jeden z założycieli studia, często nazywany królem otaku, zrozumiał, że po finansowej porażce Royal Space Force Gainax musi stworzyć coś, co będzie bardziej przystępne i tym razem wygeneruje zysk. Gainax potrzebował hitu, a Okada, mając doskonałe wyczucie rynku, wiedział, że będący w rozkwicie segment O V A staje się niezwykle popularnym w Japonii i pozwoliłby studiu stworzyć coś zdecydowanie mniej kosztownego w realizacji i mogącego przyciągnąć większą widownię. Fani chętniej kupowali kasety V H S z krótszymi, kilkuodcinkowymi miniseriami. Zaproponował zatem parodię popularnej mangi i anime o tenisie z lat siedemdziesiątych Aim for the Ace, ale w wersji z mechami.
Yeah, well, I'm gonna go build my own theme park with blackjack and hookers.
Bo wielkie roboty przyciągały duże ilości widzów. Natomiast pomysł z motywem elitarnej szkoły dla pilotów tych maszyn zrodził się dzięki niesłabnącej popularności filmu Top Gun w Japonii. Naturalnym zatem stało się, aby to Hideaki Anno, który wcześniej pracował nad Macrossem i był wielkim entuzjastą mecha anime, zasiadł na fotelu reżysera. Dzięki niemu opowiadana historia nabrała dramatyzmu i emocjonalnej głębi. Okada lubił parodię, Anno dodał dramat i początkowy żart zmienił się w poważniejszą historię, czerpiącą inspirację między innymi z powieści Wieczna Wojna Joey Heldmana, nawiązując przy tym do koncepcji dyletacji czasu głęboko zakorzenionej w nurcie twardej fantastyki naukowej. W dużym skrócie, serial opowiada o Noriko Takai, młodej kadetce szkolącej się na pilota mecha, która w obliczu kosmicznej wojny z obcymi przechodzi drogę od niezdarnej nowicjuszki do świetnie wyszkolonego pilota, a jej misja staje się dramatycznym testem odwagi, poświęcenia i zmaganiem z konsekwencjami związanymi ze wspomnianą już dyletacją czasu. Anime zostało wydane przez Bandai Visual na przestrzeni października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, a lipca osiemdziesiątego dziewiątego w trzech tomach po dwa epizody w każdym dostępnych na V H S-ie i Laserdiscu. Gunbuster trafiło idealnie w gusta fanów. Dzięki dynamicznym walkom, świetnym projektom postaci Yoshiyukiego Sadamoto, mechów Koichi Ohaty i wszelkiej maści technologii zaprojektowanych przez Kazutaki Miyatake oraz nieoczekiwanemu zwrotowi z lekkiego, fanserwisowego anime w kosmiczną space operę pełną emocji i dramaturgii, Gunbuster zaskoczyło i zachwyciło odbiorców, a Gainax wreszcie miał swój hit. Aim for the Top stało się jednym z bardziej cenionych O V A lat osiemdziesiątych oraz ugruntowało pozycję Hideakiego Anno jako utalentowanego reżysera, którego styl narracji stanie za największym sukcesem studia. Ale o tym za chwilę. W tym samym okresie Gainax wraz ze studiem Magic Bus przygotowało adaptację serialu
魔女飛翔伝エヌエーケーアイの竜。
Mahjong Soaring Tale Sobbing Ryu na trzyodcinkową serię O V A, a także na zlecenie Bandai wraz z kilkoma innymi podmiotami brało udział w pracach nad adaptacją mangi Appleseed autorstwa Masamune Shirow. Po sukcesie Gunbustera przyszedł czas na kolejny duży projekt w portfolio studia, jednak tym razem od początku trapiony wewnętrznymi problemami. Japońska telewizja publiczna N H K szukała ambitnej serii przygodowej dla młodszej widowni, która połączyłaby przygodę, naukę i emocjonującą fabułę. Stacja zwróciła się więc do wytwórni Toho, które z kolei postanowiło skorzystać z nadarzającej się okazji, aby powrócić do starego, porzuconego pomysłu Hayao Miyazakiego, wykorzystującego motywy takich powieści Juliusza Verne'a jak W osiemdziesiąt dni dookoła świata i dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi. Wytwórnia produkcję serialu postanowiła zlecić studiu Gainax i tak oto rozpoczęły się prace nad serią Nadia: The Secret of Blue Water. Niestety, zbiegło się to z wewnętrznym konfliktem między prezesem studia Toshio Okadą a wiceprezesem Hiroakim Inoue.
Kulminacja tego sporu miała miejsce podczas spotkania z przedstawicielami N H K, kiedy to Inoue przedstawił projekty postaci przygotowane w tajemnicy przez Yoshiyukiego Sadamoto i Mahiro Maedę, zaskakując tym samym Okadę. N H K zaakceptowało te szkice i chciało ruszyć dalej z produkcją. Na to jednak nie mógł się zgodzić Okada, gdyż koszty serialu przewyższyłyby potencjalne zyski i podczas kolejnego spotkania z N H K, mając poparcie pozostałych założycieli studia, zagroził, że Gainax wycofa się z projektu, jeśli Inoue wciąż będzie w nim uczestniczył. Skutkiem tego spotkania było odejście Hiroakiego Inoue. Początkowo na krześle reżysera miał zasiąść Yoshiyuki Sadamoto, jednak po krótkim czasie wycofał się z tej funkcji, woląc skupić się na designie i animacji, a rolę reżysera ponownie objął Hideaki Anno. Premiera liczącego sobie trzydzieści dziewięć odcinków serialu miała miejsce trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku na kanale N H K, a jego emisja trwała do dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Seria odniosła wielki sukces, a Nadia stała się jedną z najbardziej ikonicznych produkcji lat dziewięćdziesiątych. Niestety, projekt był ogromnym wyzwaniem dla Gainaxu, finansowo i logistycznie. Studio nie miało doświadczenia w długich serialach telewizyjnych, co doprowadziło do napięć i problemów budżetowych. Ostatecznie, nie zabezpieczywszy sobie praw do serialu, produkcja tytułu przyniosła studiu straty w wysokości osiemdziesięciu milionów jenów. Na szczęście to nie był jedyny projekt, nad jakim pracowało studio, ponieważ, aby zdywersyfikować źródła dochodu, Gainax zajmował się również tworzeniem garage kitów postaci z anime i filmów, a także tworzeniem gier, między innymi dla dorosłych. Co zresztą stało się jednym z głównych źródeł przychodu, pozwalając studiu utrzymać się na powierzchni. Obecność w segmencie gamingowym firmy okazała się zbawienna. Mimo że praw do serialu studio nie pozyskało, to do gry na bazie serialu już tak. Nadia, The Secret of Blue Water Video Game okazała się zaskakującym sukcesem, co pozwoliło częściowo zamortyzować wcześniej wspomniane straty. W międzyczasie prowadzono również rozmowy nad stworzeniem filmu pełnometrażowego, ale po wstępnej zgodzie i otrzymaniu pięćdziesięciu milionów jenów w ramach zaliczki, Gainax ostatecznie wycofał się z tego pomysłu, uznając, że nie będzie w stanie go zrealizować. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku studio opublikowało mniejszy, bardziej kameralny, niskobudżetowy projekt, zrodzony z pasji i miłości do zyskującej na sile, choć początkowo odizolowanej i zmarginalizowanej społeczności fanów anime, z której sami twórcy się wywodzili. Otaku no Video, dzięki humorystycznemu podejściu i nawiązaniom do popkultury, stało się jedną z pierwszych produkcji, które w sposób poważny, choć w formie parodii, przedstawiały życie tytułowych otaku. Dwuodcinkowa seria O V A, przeplatająca fragmenty animowanej historii z paradokumentalnymi przebitkami, nie odniosła wielkiego sukcesu komercyjnego w czasie swojej premiery, ale z biegiem lat zyskała status kultowy wśród fanów, a także znacząco wpłynęła na postrzeganie subkultury otaku w Japonii i na świecie, generując znaczne zyski z długoterminowej sprzedaży.
Niestety, przez kolejne trzy lata studio borykało się z konsekwencjami komercyjnej porażki Nadii, wypaleniem zawodowym Hideakiego Anno i zmianami reorganizacyjnymi wewnątrz studia. Gainax skupił się w tym okresie na tworzeniu gier, aby ratować niewesołą sytuację finansową firmy. Między innymi zapoczątkowana w dziewięćdziesiątym pierwszym roku seria symulatorów Princess Maker pozwoliła przetrwać studiu. W tym czasie Hideaki Anno, nie mogąc się otrząsnąć po porażce Sekretu Błękitnej Wody oraz zawieszeniu prac nad kontynuacją Royal Space Force zatytułowanej Uru in Blue, popadał w coraz głębszą depresję i przestał się angażować w większe projekty. Widząc to, Toshimichi Otsuki, przedstawiciel King Records i przyjaciel Anno, podczas wspólnego biesiadowania postanowił pomóc, proponując współpracę. Jak wspomina sam Hideaki, Otsuki miał powiedzieć: przynieś mi coś, cokolwiek, a ja dopilnuję, żeby to zostało zatwierdzone. Tak też się stało i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Gainax rozpoczął pracę nad nowym projektem. Projektem, który miał odmienić losy studia. Anno, pełniąc rolę reżysera, współproducenta i współtwórcy postaci, wraz z Yoshiyukim Sadamoto, projektantem postaci, i Hiroshim Kato, kierownikiem artystycznym, dążyli do stworzenia serii, która ożywiłaby gatunek mecha i przykuła uwagę szerszej publiczności. Pozornie sztampowa historia o nastolatkach pilotujących gigantyczne maszyny walczące z tajemniczymi istotami zwanymi aniołami kryła pod powierzchnią złożoną analizę ludzkiej psychiki. Depresja Hideakiego Anno miała ogromny wpływ na fabułę, a jego zainteresowanie psychologią odbiło się w osobowościach bohaterów trapionych różnego rodzaju kompleksami. Z biegiem odcinków historia stawała się coraz bardziej introspektywna, koncentrując się na emocjonalnych traumach postaci, ich poczuciu osamotnienia i pragnieniu akceptacji. Serial był również pełen symboliki religijnej i filozoficznej, choć jak sam Hideaki podkreślał, wiele z tych motywów dodano bardziej dla estetyki niż głębszego przesłania. Mimo że na początku rozważano różne formaty, jednak finalnie studio zdecydowało się na wieloodcinkowy serial, gdyż było to najbardziej powszechnym medium w Japonii. I tak, czwartego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku pierwszy odcinek Neon Genesis Evangelion debiutuje na T V Tokio, skradając nie tylko serca japońskich widzów, ale również uznanie krytyków krajowych, jak i na świecie. Dzięki złożonym postaciom, psychologicznej głębi i fabule, która sprawiła, że widzowie zakwestionowali wszystko, co do tej pory myśleli, że wiedzą o anime, Evangelion stał się fenomenem. Na nowo zdefiniował to, czym może być anime, łącząc akcję mecha z egzystencjalnym lękiem i głęboko osobistymi tematami. Jednak kontrowersyjne zakończenie serialu podzieliło fanów do tego stopnia, że Hideaki Anno otrzymał nawet listy z groźbami od niektórych z widzów. Pomimo sukcesu, jakim ewidentnie stał się ten tytuł, Anno dalej walczył z depresją i po zakończeniu prac nad serialem wycofał się na pół roku z jakiejkolwiek pracy twórczej.
Dzięki pomocy rodziny i przyjaciół takich jak Miyazaki udało się przekonać reżysera, aby wrócił do pracy i namówić go do przygotowania pełnometrażowej wersji serialu z alternatywnym zakończeniem, mimo że sam Anno uważał zakończenie serialu za satysfakcjonujące. Projekt ten ostatecznie rozrósł się do dwóch pełnometrażowych filmów, które zadebiutowały w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Neon Genesis Evangelion Death and Rebirth oraz Neon Genesis Evangelion The End of Evangelion, oferujących inne, ale równie polaryzujące fanów zakończenia opowiadanej historii. Pomimo tak wielkiego sukcesu komercyjnego, studio wciąż zmagało się z wewnętrznymi problemami, a złe zarządzanie nie tylko zespołem, ale i finansami doprowadzi do kolejnego i bynajmniej ostatniego kryzysu w firmie, ale o tym za chwilę. Po Ewangelionie Gainax postanowił wziąć się za coś lżejszego i wraz ze studiem J C Staff rozpoczął pracę nad adaptacją mangi Masumi Tsudy, Kare Kano, czyli jego i jej okoliczności albo jego i jej sprawy. Jest to lekka, pełna humoru romantyczna komedia, która z rozwojem fabuły stopniowo wprowadza poważniejsze wątki psychologicznego dramatu. Na fotelu reżyserskim ponownie zasiada Hideaki Anno. Niestety, kulisy produkcji obfitowały w liczne problemy spowodowane różnicami wizji artystycznej między reżyserem, studiem, sponsorami a autorką mangi. Adaptując siedem pierwszych tomów komiksu, Hideaki Anno postanowił zachować ogólne wydarzenia i dialogi, jednocześnie zmieniając nastrój i tematykę, skupiając się bardziej na osobistym studium przypadków relacji międzyludzkich oraz eksperymentując z formą serialu. Z kolei, według Hiroyuki Yamagiego, pogłębiający się konflikt z Masami Tsudą wynikał z tego, że Gainax chciał skupić się głównie na wątkach komediowych opowiadanej historii, czemu sama autorka później zaprzeczyła na łamach francuskiej strony Gainaxu. Niemniej narastające konflikty oraz restrykcje nałożone przez stację telewizyjną doprowadziły do odejścia Hideakiego Anno, który na jakiś czas porzucił duże projekty animacyjne na rzecz filmów aktorskich i współpracy z Miyazakim i studiem Ghibli, aby ostatecznie założyć własne studio Khara w dwa tysiące szóstym roku, chociaż formalnie wciąż pozostawał członkiem Gainaxu do tego czasu. Składający się z dwudziestu sześciu odcinków serial Kare Kano został dokończony przez Kazuję Tsuramakiego, protegowanego Anno, i miał swoją premierę drugiego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Serial spotkał się z mieszanym odbiorem zarówno ze strony krytyków, jak i widzów. Początkowe odcinki były chwalone za świeże podejście do gatunku shoujo, ale problemy produkcyjne wpłynęły na spójność fabuły i jakość animacji późniejszych epizodów i w rezultacie, chociaż anime zyskało pewne grono oddanych fanów, nie osiągnęło znaczącego sukcesu komercyjnego. Po dotychczasowej historii studia możemy dostrzec, że zarządzanie firmą nigdy nie było mocną stroną Gainaxu. Mimo ugruntowanej dzięki Ewangelionowi pozycji na rynku anime, studio borykało się z narastającymi problemami, ale o tym opowiem w następnym odcinku, kiedy przyjrzymy się działalności firmy w dwudziestym pierwszym wieku.
A wy co sądzicie o historii Gainaxu? Byliście fanami studia, a może wręcz odwrotnie? Która z dotychczasowych serii była waszą ulubioną? Chętnie poznam wasze zdanie. Piszcie w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, bo to nam bardzo pomaga. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w drugiej części historii studia Gainax.